Wejście numer 6. Pamiętaj, żeby polubić ten film i zaobserwować, żeby zmienić swoje życie na lepsze. 9 czerwca 2025 roku, godzina 7:46. Temperatura wody wynosi 2 stopnie Celsjusza. Raz, dwa, trzy, wskakuję. Czas start, a ja siadam. Bez zawahania. Oszukujesz siebie każdego dnia. Mówisz, nie mam czasu, a scrollujesz social media bezmyślnie, oglądasz Netflixa 3 godziny, plątasz się w kółko od rogu do rogu w domu, czy cokolwiek innego robisz bezmyślnego, bez żadnego celu. Mówisz, to za trudne, a nawet nie próbujesz. Siedzę właśnie w lodowatej wodzie i wiesz co? To nie jest trudne. Trudne było przestać się oszukiwać. 7,5 minuty minęło. Także ja wychodzę, a tobie życzę miłego dnia, dużo uśmiechu i przede wszystkim dużo zdrowia.